Odpowiedzieć sobie na pytanie, czego tak naprawdę chcemy. Ja mam taki żart, jak rozmawiam z osobami, które chcą przyjść do naszego biura rachunkowego, w którym mówię, czy zmiana biura cokolwiek zmieni. Jaką jakość usług chcę dostarczać i co chcę budować? Czy to jest oparte na one man show? Czy to jest oparte na procesach, na ludziach, na standardach? Do dzisiaj mnie dziwi, jak często ludzie jeszcze dostarczają dokumenty w papierze.
Wprowadzając paczki przelewów i tak dalej, okazało się, że my ponad pół etatu zaoszczędziliśmy. I to było tak. Witajcie serdecznie na four N G O Plus. Z tej strony Aleksandra Wawrowska, a moim i waszym gościem dzisiaj jest Wojciech Plona z Plona Group. Witaj, Wojtku.
Cześć Olu, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i cieszę się, że dzisiaj będziemy mieli okazję porozmawiać.
Tak, a rozmawiać będziemy o księgowości, bo jest początek roku, to jest idealny moment na to, żeby pomyśleć nad tym, czy w naszych księgach wszystko się zgadza i czy czasem nie powinniśmy pomyśleć o zmianie księgowego.
To prawda, myślę, że przełom roku to jest taki moment, że mamy dużo nowych postanowień, że to jest taki moment, w którym podsumowujemy sobie rok, planujemy kolejny rok i możemy wyciągnąć wnioski. I wiem, że wielu przedsiębiorców też nie tylko myśli w kwestiach celów biznesowych, ale też w kwestiach finansowych i patrzy, czy dzisiaj te procesy finansowe, te standardy, czy to, w jaki sposób to funkcjonowało w poprzednim roku, to jest rzeczywistość, w, którą, w której chcą funkcjonować w nowym roku, co też często prowadzi ich do wniosków, którym jest zmiana biura rachunkowego.
A jeżeli ty też prowadzisz organizację pozarządową i chcesz opowiedzieć nam swoją historię, zapraszam do kontaktu. Link znajdziesz w opisie do tego odcinka. No i właśnie, jeżeli jesteśmy na tym etapie, że dochodzimy do wniosku, że no ta współpraca nie była taka, jakiej byśmy oczekiwali, to na co powinniśmy zwrócić uwagę, wybierając nowo, nowe biuro księgowe, nowego księgowego, no, no żeby nie zaliczyć ponownie wtopy.
Wiesz co? Ja myślę, że jest kilka obszarów, na które warto zwrócić uwagę i odpowiedzieć sobie na pytanie, czego tak naprawdę chcemy. Ja mam taki żart, jak rozmawiam z osobami, które chcą przyjść do naszego biura rachunkowego, w którym mówię, czy zmiana biura cokolwiek zmieni. I teraz tak, myślę, że tak, to, co najczęściej słyszę, to klienci naszego biura doceniają fakt, że odbieramy telefony. A często słyszę, że jeżeli dzisiaj jest ktoś w miejscu, którym w biurze rachunkowym, gdzie musi czekać dzień, tydzień, dwa tygodnie, miesiąc na odpowiedź, albo nigdy jej nie dostaje, to strasznie frustruje. Jestem sobie w stanie wyobrazić, że czy to właściciel firmy, czy to prezes fundacji, czy prezes stowarzyszenia, nie jest pasjonatem finansów, księgowości, prawa. Powiem więcej, uważam, że ludzie, którzy prowadzą fundacje, to raczej totalnie się na tym nie znają, bo są masakrycznymi pasjonatami w tym, co robią, prawda?
Tak, są inicjatywni.
Że jeżeli jest jakiś obszar pomocy, wsparcia, w którym się zajmują, to oni tam chcą działać i totalnie pomijają te fakty związane z księgowością, z administracją, z, z pewnymi kwestiami prawnymi. I jak już coś faktycznie chcą, to nie chcą, żeby to generowało dla nich problem. To nie chcą czekać na to miesiącami. Więc taki, myślę, kluczowy moment to jest jednak dobra komunikacja, taka bieżąca, codzienna, że można zadzwonić do księgowego. Ja jak rozmawiam często z przedsiębiorcami, to jak zadaję im pytanie i czegoś nie wiedzą, to oni potrafią napisać coś do księgowości. No i miałem taką sytuację, w której rozmawiałem z kolegą, znajomym na temat biura. On napisał es em es a, no i spotkałem się z nim później, dwa tygodnie później, mówi, ona jeszcze nie odpisała mi na tego es em es a. Mówię, no to jest jakaś, jest jakaś kwestia. Często jest to wynika też z tego, jak ja sobie myślę o tym, że właścicielami firm są księgowi, księgowe. Czyli są świetni specjaliści, którzy mają wiedzę, mają doświadczenie, przyciągają klientów, przekazują swoim pracownikom, ale już w pewnym momencie sami się nie wyrobiając, bo nie, nie wiedzą, w którym momencie przejść ze specjalisty na menadżera i z menadżera na przedsiębiorcę. W którym miejscu zacząć już zarządzać zespołem, a wyjść z operacji, jak tworzyć procesy. I dochodzi do sytuacji, że faktycznie mają zbyt dużo na głowie i ta fajna obsługa, która była, ta responsywność, to doradztwo, którego szukali, doprowadza do sytuacji, że tego nie ma. I ludzie są po prostu zawiedzieni. Uważam, że to jest często kwestia modelu biznesowego czy świadomości właściciela biura rachunkowego, jaką jakość usług chce dostarczać i co chce budować. Czy to jest oparte na one-man show, czy to jest oparte na procesach, na ludziach, na standardach. Ja uważam, że firma powinna w sposób powtarzalny przynosić pieniądze, więc powinna być oparta na procesach, na standardach, na ludziach, na, na, na przepływie informacji i tego typu rzeczach.
Jeżeli masz usługi, które są skierowane bezpośrednio do trzeciego sektora, napisz do nas, możesz zostać sponsorem tego programu. Zapraszam.
Pierwszą rzeczą, o której właśnie powiedziałem, to jest przede wszystkim obsługa klienta. Nie? Druga rzecz, jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku. dwudziesty pierwszy wiek cechuje się technologią.
I naprawdę do dzisiaj mnie dziwi, jak często ludzie jeszcze dostarczają dokumenty w papierze. Po prostu raz w miesiącu musi przyjechać do księgowości i wrzucić i, i wydrukować to. My na przykład w ogóle nie przyjmujemy klientów, którzy chcą nam dostarczać w papierze. Mamy specjalny portal klienta, specjalne miejsce, gdzie, gdzie wrzucają swoje dokumenty. To też pozwala zrobić przelewy, paczki przelewów, to pozwala lepiej należnościami zarządzać, to pozwala lepiej zobowiązaniami zarządzać. Czyli tak naprawdę dzisiaj przychodząc do biura, ja nie mówię, że jesteśmy jedyni, ale jest wiele biur, w których ma ta technologia już jest na porządku dziennym. Czyli dostaje się od razu pewne oprogramowanie, które można wykorzystać dużo szerzej niż tylko do przekazywania dokumentów. Powiem jako ciekawostkę, to często nas wybierają jako biuro, ponieważ my pracując jako dyrektorzy finansowi wdrażaliśmy to oprogramowanie do, na, do naszych klientów i wykorzystywaliśmy je dużo szerzej niż tylko do przekazywania dokumentów do księgowości. Pokazywaliśmy, jak można zrobić podstawy kontrolingu, jak ułatwić procesy, jak ułatwić komunikację i wiele, wiele więcej korzyści, prawda? Więc ta taka technologia, komunikacja z biurem rachunkowym w formacie przekazywania dokumentów, że one się nie gubią, że wiadomo, co zostało przekazane, kiedy zostało wrzucone, czy został zapłacony dokument, jest dużo łatwiejsza, dużo prostsza i eliminuje czas.
No właśnie, bo ten czas jest bardzo ważny, bo ja chciałam też zaznaczyć, że to te koszty związane z, z zatrudnieniem dobrego, profesjonalnego biura rachunkowego, owszem, są wyższe, ale jeżeli to jest dobre, profesjonalne biuro, które jest zautomatyzowane i pozwala na, na tą automatyzację przekazywania dokumentów, pozwala na zaoszczędzenie naszego czasu pracy, co tak naprawdę realnie zmniejsza te koszty po naszej stronie. No bo my wprowadzając system właśnie przekazu dokumentów w sposób zautomatyzowany, wprowadzając paczki przelewów i tak dalej, okazało się, że my ponad pół etatu zaoszczędziliśmy. I to było tak, kwestia wdrożenia, nie? Więc, więc to też jest bardzo, bardzo ważny aspekt w mojej ocenie.
Pełna zgoda. Wiesz, trudno jest sobie policzyć efekty miejsca, w którym się nigdy nie było. Jakbym ci powiedział, chciałem powiedzieć, jakbyś była w Nowym Jorku, akurat podróżowałaś, ale wyobraź sobie, że będę ci opowiadał, jak to jest być na Grenlandii. Nie wiem, może też byłaś, ale ani ja nie byłem, ani ty nie byłaś, mhm.
No nie było, no.
e, więc my nie wiemy, jak to faktycznie jest po tej drugiej stronie. I to jest tak samo trochę w księgowości, która jest zautomatyzowana, która ma tą obsługę klienta, gdzie możesz faktycznie zadzwonić, zapytać się. Nie? To, to jest, to jest myślę, że fajna rzecz taka, która już na pewnym poziomie stawia dobre fundamenty pod współpracę. Myślę, że taką trzecią rzeczą, o której warto pamiętać, To to, od czego się często odbijali nasi, nasi klienci, że nie ma, jedna osoba ma wiedzę. Czyli jest jedna osoba dominująca, powiedzmy, czy to właściciel, który ma wiedzę finansową, księgową. Nie chcę powiedzieć podatkowo, bo akurat księgowi nie są od doradztwa podatkowego, natomiast taką szeroką wiedzę, gdzie na dużo pytań jest w stanie odpowiedzieć i natomiast i w momencie, kiedy właściciel nie jest dostępny, nie ma kto odpowiedzieć.
Prowadzisz fundację, stowarzyszenie lub inną organizację pozarządową i szukasz wartościowych treści, które pomogą Ci w codziennej pracy? Dobrze trafiłeś, zapraszamy na kanał for N G O plus. To właśnie tam co tydzień publikujemy wartościowe informacje, które pomogą Ci rozwinąć Twoją organizację. Zasubskrybuj już dzisiaj.
I to jest duże wyzwanie, że dużo jest osób młodych, które się wdrażają, szkolą, że tej kadry seniorskiej, którzy ma te pięć, osiem, dziesięć lat, którzy zrobili już x przykładów, jest mniej. Często ci ludzie może ale nie są doszkoleni, albo są jakieś inne powody, dla których nie mogą odpowiedzieć, albo nie mają czasu, albo nie mają czasu się zagłębić w temat. No i to jest duże wyzwanie. My akurat poradziliśmy sobie w ten sposób, że u nas za pleczem jest zespół dyrektorów finansowych. Jak się ma trzydziestu dyrektorów finansowych, to na pewno któryś gdzieś rozwiązywał pewien temat i można wrzucić na grupę, zapytać się i dość szybko albo będzie gotowe rozwiązanie, albo będzie wskazanie człowieka albo doradcy podatkowego, który musi się wypowiedzieć w tym temacie. I to, to jest, myślę, że taka fajna domena u nas, że w, za nami, sto, za księgowymi stoją dyrektorzy, nie? Że tam jest, tam jest to wsparcie, bo często jest tak w biurach rachunkowych, że biura rachunkowe funkcjonują i znajdą jaki, jakiegoś dyrektora finansowego i mówią, że to oni teraz świadczą dyrektora finansowego. On jest z drugiej strony. My najpierw byliśmy dyrektorami finansowymi. My świadczyliśmy te usługi i widząc, jak wygląda księgo-, niekiedy księgowość u naszych klientów i widząc, że to ma konsekwencje też na nas, że my nie możemy wykonywać swojej pracy, podjęliśmy decyzję o tym, że otworzymy biuro rachunkowe. I się okazało, że faktycznie to, jak my do tego podchodzimy, że jeżeli trzeba wygenerować bilans i rachunek zysków i strat w trakcie roku, no to my to po prostu bierzemy, tak jakby wysyłamy, nie bierzemy jakichś dodatkowych opłat za to. Nie? Sprawozdanie to jest jedna kwestia i za to pobieramy, natomiast za takie bieżące odpowiedzi no nie pobieramy, nie? Bo dla nas to jest oczywiste. My wiemy, z czym to się wiąże wygenerowanie tego dokumentu, a często w biurach jest to trochę inaczej, nie? Nie chcę też deprecjonować, bo jest dużo biur, które podchodzi w ten sposób, gdzie mają dobrą obsługę klienta, gdzie są responsywni, gdzie mają wdrożoną technologię, gdzie mają wiedzę. Natomiast no, jest też sporo firm, które y, są jeszcze na etapie, gdzie właściciel jest specjalistą i to jest trochę tak, jakby stworzył sobie swój etat.